Każdy człowiek lubi poczuć dreszcz emocji, napływ świeżej adrenaliny. Niektórzy są po prostu od tego uzależnieni i muszą doznawać tego typu emocji. Jak się to mówi, wiedzą wtedy, że żyją. Wydaje mi się, że tak też jest z ludźmi, którzy wybierają się na wszelakie eskapady po opuszczonych budynkach. Ale mowa tutaj również o tunelach, lasach, kopalniach i innych miejscach, które swym wyglądem odstraszyłyby niejednego śmiałka. Jeszcze bardziej przerażające są miejsca, które uchodzą za nawiedzone. Zazwyczaj takie miejsca posiadają mroczną przeszłość, która wpływa na ludzki umysł i pobudza naszą wyobraźnię, sprawiając, że każdy stukot lub inny dźwięk wydaje się podejrzany. Pamiętajmy jednak, że w opuszczonych budynkach i innych miejscach podejrzane dźwięki nie muszą być efektem sił nadprzyrodzonych, ale zwyczajnie mogą tam przebywać ludzie bezdomni albo jakieś dzikie zwierzęta. Ja witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek na tym kanale. Dan prowadzi kanał, na którym zamieszcza filmy z własnych eksploracji. Na większości z jego filmów nic specjalnego się nie dzieje. Choć lokacje, do których wybiera się ten mężczyzna, często mogą wywoływać u niektórych przerażenie ze względu na ich wygląd lub po prostu też na historię, jaka stoi za tymi miejscami. Zdarza się jednak tak, że podczas eksploracji udaje mu się zarejestrować bardzo dziwne, a nieraz niewytłumaczalne sytuacje. Tak też się działo na wyprawie, której fragmenty za chwilę wam pokażę. Historia tego motelu znajdującego się na Florydzie jest bardzo przerażająca, a to ze względu na to, iż w murach tego budynku mieszkała morderczyni, a konkretnie w pokoju, w którym Dan zamierza spędzić kilka najbliższych nocy i sprawdzić, czy rzeczywiście ten pokój jest nawiedzony. Seryjna morderczyni nazywała się Aileen Wuornos i w latach 1989-1990 zamordowała 7 mężczyzn. Za te zbrodnie skazano ją na karę śmierci, a 9 października 2002 roku odebrano jej życie poprzez wstrzyknięcie trucizny. Tak przedstawia się pokrótce historia tego miejsca.
No i oczywiście Aileen Wuornos. Dodać jeszcze trzeba, że swego czasu nakręcono film na podstawie historii Aileen Wuornos pod tytułem Monster, a rolę morderczyni odegrała znana aktorka Charlize Theron. Dobra, zostawmy to już i przejdźmy do materiału filmowego Dana. Cała sytuacja dostaje dodatkowego smaczku, gdyż w tym pokoju któregoś wieczoru zostaje odprawiony rytuał z tabliczką Ouija, która dla mnóstwa osób jest łącznikiem między światem żywych i umarłych. Seans prowadzi kobieta wraz z kilkoma osobami. Później mężczyzna tłumaczy jeszcze, że nie wierzy w zjawiska paranormalne, ale pierwszej nocy, w chwili gdy szedł spać, słyszał, jakby ktoś przebywał w łazience i coś tam robił. Dochodziły do niego bardzo dziwne dźwięki, jakby szuranie lub coś w tym rodzaju, co wydało mu się naprawdę dziwne, więc postanowił pójść do łazienki i zobaczyć, co tam się dzieje, ale niczego tam nie było. Kolejnej nocy działo się to samo. Następnej nocy mężczyzna postanawia mieć przy sobie kamerę, w razie gdyby te dziwne zdarzenia się powtórzyły. Te ujęcia zostają nagrane około godziny 3 nad ranem, a dokładnie o 2:42. Jak można doskonale usłyszeć, z łazienki dochodzą odgłosy trzaski i stukoty, które niepokoją mężczyznę, więc postanawia on włączyć trochę światła. Chwilę później można także usłyszeć skrzypienie drzwi, jakby zostały przez kogoś uchylone.
Teraz porównajmy odgłosy, które wydają drzwi od tej łazienki, ze skrzypieniem, jakie słychać na tym ujęciu.
The door, this is all original too, so.
Moim zdaniem są takie same. Ja nie chcę nikogo przekonywać do tego, że nagranie Dana jednoznacznie stwierdza obecność jakiegoś bytu w tym pokoju, ale biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności oraz zdarzenia, których doświadczył Dan, sytuacja, lekko mówiąc, wydaje się naprawdę dziwna i niepokojąca. Mężczyzna o imieniu Cody wraz z kumplami eksplorują stary opuszczony budynek, lecz wcześniej dostrzegli wybiegających z niego ludzi. Po jakimś czasie docierają do pomieszczenia na piętrze, w którym zauważają zapalone świece, które wskazują na to, iż w pomieszczeniu najprawdopodobniej były lub miały zostać odprawione rytuały satanistyczne. Możliwe, iż Cody i jego koledzy wystraszyli osoby, które chciały te rytuały przeprowadzić. Przyjaciele postanawiają, by natychmiast opuścić to miejsce.
This bathroom. Just like heard some weird sound. You should get out of here. I don't like you guys. Can you do this? Dude, shh, shh, shh. Shh, shh. Do you see that light glowing light? Do you see that light glowing light? What the fuck is that? What the? Holy fuck. There's fucking candles. Holy fuck. There's fucking candles. Get the fuck out of here. Let's get the fuck out of here.
To jedna ze starszych wypraw Dana do opuszczonego miejsca. Tym razem wybrał się on do starego, opuszczonego szpitala dziecięcego, który nawet za dnia wygląda naprawdę strasznie. Na początku jego wyprawy przytrafia mu się dziwna sytuacja, a mianowicie bateria w jego kamerze ulega zniszczeniu. Rzadka sytuacja, ale jak najbardziej normalna.
Shit! Fucking battery exploded.
Kolejne wydarzenia są już trochę bardziej niepokojące. W 7. minucie filmu można dostrzec cień, który pada na drzwi i który, jak widać, porusza się. Myślę, że Dan też to zauważył, ale z jakiegoś powodu nie krzyknął ani też nie sprawdził, kto to mógł być. Możliwe, że po prostu wolał tego nie robić, tylko on wie z jakiego powodu. Lub po prostu nie dostrzegł tej sytuacji. Niedługo później, bo już w 9. minucie filmu, podczas wchodzenia do pokoju, w drzwiach po lewej stronie ktoś patrzy na niego przez dziurkę od klucza. Teraz już na pewno wiadomo, że Dan nie jest sam w tym budynku. 2 minuty później Dan chyba usłyszał jakieś słowa. Najprawdopodobniej ktoś wypowiada słowa go get him, czyli idź po niego. Do tego na podłodze widać chyba ślady krwi. Można zauważyć, że mężczyzna nie czuje się zbyt pewnie, ale jednak kontynuuje eksplorację.
Oh my God, I'm gonna fucking freak out.
Do końca filmu nie wydarzyło się już nic dziwnego. Kolejny materiał filmowy pochodzi również z kanału This is Dan Bell, na który serdecznie zapraszam. Mężczyzna wraca do szpitala dziecięcego, który mogliście przed chwilą zobaczyć, ale z tą małą różnicą, że teraz jest noc, a dokładnie godzina 1 w nocy. Szpital tym razem wygląda o wiele, wiele bardziej przerażająco niż za dnia. Jeżeli chcecie naprawdę poczuć unikatowy klimat tego miejsca, to zapraszam na kanał Dan Bella i obejrzenie tego materiału w całości, najlepiej w słuchawkach. Sam oglądając ten film wielokrotnie miałem gęsią skórkę, a teraz pomyślcie, jak musiał się czuć ten mężczyzna zwiedzający samemu ten kilkupiętrowy budynek w środku nocy. Eksplorację zaczął, jak już wspomniałem wcześniej, kilka minut po pierwszej w nocy. Jak doskonale można zauważyć albo raczej usłyszeć, mężczyzna najprawdopodobniej nie jest sam w tym budynku. Nie twierdzę, że te wszystkie odgłosy to robota duchów czy coś w tym rodzaju. Po prostu mogą to być osoby bezdomne albo jakieś zwierzęta. Ale to wystarczy, by miejsce wydało się jeszcze bardziej przerażające. Na niektórych ujęciach z filmu można usłyszeć wyraźne kroki na wyższych lub też niższych partiach budynku, lub też przedziwne stukoty, które wprowadzają u Dana ogromny niepokój. Da się jednak zauważyć, że mężczyzna w pewnych momentach reaguje na niektóre sytuacje śmiechem. Możliwe, iż tak po prostu zareagował na daną stresującą sytuację. Pod koniec filmu mężczyzna postanawia jednak opuścić budynek, gdyż najprawdopodobniej osoba lub też osoby przebywające w tym budynku chciały dać mu do zrozumienia, że nie jest tutaj mile widziany.
Oh man, I don't know what that was.
Is there somebody back there? What is going on? I hear people walking around. I don't know if you guys can hear it, but back here.